Łukaszek to szop pracz, który nazywał siebie Lełucznikiem. To najlepszy przyjaciel Freda. Okradał zwierzęta z zoo dla własnych korzyści. Lecz gdy pingwiny go złapały, skłamał, że rozdaje łupy biedniejszym z parku. Szeregowy był pod jego wielkim wrażeniem i chciał mu oddać swój drogocenny lizak o smaku pomarańczy. Wkrótce pingwiny odkryły jego prawdziwą naturę i sprawiły, że jego kłamstwa się urzeczywistniły. Na koniec pomagał biednym zwierzętom, ale tylko dlatego, że pingwiny go do tego zmuszały. Jest on parodią Robin Hooda. W odcinku Impas w tunelu pojawia się szop pracz o praktycznie identycznym wyglądzie jak Łukaszek. Jednak tylko wspominał o Łukaszku, którego wspomniał jako Archie. Jest przyjacielem Freda, ale Wiewiór określił go jako ten mały, wredny, wstrętny oszust. I mój najlepszy przyjaciel. W odcinku Maska Szopa nazwał boksera w T V leszczem. W tym samym odcinku Fred wspomniał, że Łukaszek jest jedynym szopem w parku, co jest sprzeczne z informacją z odcinka Impas w tunelu, gdzie to pojawił się inny szop. Potrafi imitować francuski akcent. Według szeregowego był niesamowity. Jego imię Łukaszek zostało prawdopodobnie dane z powodu podobieństwa do wyrazu łucznik. Angielska wersja, czyli Archie, jest podobna do wyrazu Archer, co również oznacza łucznika, którym jest ta postać. Głosu użycza mu Jacek Bończyk, który dubbinguje też doktora Bulgota. Świstaki. Dwa świstaki o imionach Gomer i Bo. Jak na razie pojawiają się wyłącznie w odcinku Podkapany Dołek, gdzie chcą zdobyć kij, wykuty w czeluściach góry Buchachy. Zmusiły pancernika The Kida, by zmusił szeregowego do kradzieży drogocennego kija. Okazuje się to dość późno, ponieważ na początku okłamały Skipera, Kowalskiego i Rico. Powiedzieli im, że pancernik pokonał ich w golfa i zabrał im cały majątek. Najwięksi wrogowie pancernika The Kida nie są tak dobrymi graczami w golfa jak The Kid i Pantalon. Święty Mikołaj pojawia się w krótkometrażowym filmie Mada Gwiazdka i pod koniec odcinka Przedświąteczna gorączka. Rozumie mowę zwierząt. Pojawia się tylko w odcinkach specjalnych. Umie robić bez żadnych przyrządów zabawki. Dzięki niemu Julian zrozumiał, że trzeba też dawać, a nie tylko odbierać. Na Madagaskarze był uważany za czerwonego goblina.
It's not for me to say you love.